Witajcie, witajcie moi widzowie. Kończąc jeszcze także pamiętajcie, wizyta profilaktyczna u lekarzy jest obowiązkowa. A teraz chciałam Wam pokazać, co zrobiłyśmy sobie z moją siostrzenicą. Zobaczcie, takie koraliczki, to jest tak słodkie, słuchajcie, to są takie pastelowe, piękne kolorki. No i ona mi tutaj zrobiła z love, widzicie? <laughs> Love i tutaj jeszcze jakieś takie różne, ja dla niej robiłyśmy razem, a dla siebie i dla swojej mamy porobiła, także zabawy miałyśmy co niemiara, bo u mnie z wizytą jest moja siostra. No ale jak, tak jak Wam już powiedzi-, mówiłam, że moja rodzina nie jest zainteresowana YouTube'em na dzień dzisiejszy, może kiedyś to się zmieni, kto wie. No, dzisiaj w ogóle była pogoda słoneczna, ale wszystko tak się szybko działo. Ja byłam jeszcze w Bremen, miałam tą wizytę, ale wizytę to ja mam leka-, moje, moją lekarkę, ginekolożkę tutaj obok siebie, więc wiecie, róg cuk i jestem już u, u lekarki. No ale musiałam jeszcze pojechać zrobić zlecenia w, w, w centrum Bremen. No ale tam wstąpiłam do paru fajnych sklepów i kupiłam bardzo fajne rzeczy. Ale co kupiłam, to dowiecie się w kolejnym vlogu, w jutrzejszym, bo jutro nie pracuję, znaczy nie muszę wychodzić nigdzie, więc z domu będę pracowała, więc będę miała więcej czasu dla Was. E, a co u Was słychać? Jaka w ogóle pogoda? Słyszałam, że w Polsce też jest ocieplenie, było trochę śniegu. Wiem, że tam pod Warszawą w stronę tam wschodu jest trochę śniegu, na Kaszubach, Kaszuby mają sporo śniegu. A w ogóle skąd Wy piszecie do mnie, albo skąd Wy mnie oglądacie, bo Wy właściwie nie piszecie do mnie, nie wiem dlaczego. Jak Wam się podobają moje vlogi, no to koniecznie piszcie do mnie, bo inaczej przestanę w ogóle nagrywać i wtedy, no wiecie, będzie źle. Także pamiętajcie o tym, jak Wam się podobają moje vlogi, kciuki w górę, e, lajkujcie, komentujcie, e, subskrybujcie, a ja będę z Wami się dzieliła tym, co u nas dzieje się w Niemczech. A dzieje się, słuchajcie, dzieje, oj dzieje, także naprawdę będzie, będziecie mieli informacje i się nie zawiedziecie. Pozdrawiam!